Cześć, w dzisiejszym filmiku chciałbym Wam pokazać ogólny wygląd gołębnika. Jak widać, jest już po sprzątaniu. Jest tak z grubsza wysprzątany, trociny nowe położone. Od razu lepiej to wszystko wygląda, bo tu już było strasznie dużo piór. Jak wiemy, gołębie teraz pierzeją. Aktualnie u mnie zostało gołębiom około 3-4 lotek jeszcze do zrzucenia, więc już ku końcowi blisko. A więc tak, chciałbym Wam się tu pochwalić taką parką garbinosów niemieckich wystawowych. <clears throat> O, tutaj ta samiczka ciemna i tam jaśniejszy samczyk. To są wreszcie te tigry. Już mam je jakiś czas, około, no dopiero parę dni, no. Wcześniej wrzucone były na grupę na Facebooku. One były kupione w Płońsku od takiego hodowcy z Olsztyna. Zajmuje się tylko tą rasą w różnych barwach, właśnie najwięcej z tigrów. Mam nadzieję, że to para. Jeśli nie, to się odmieni jednego. No i tak. Tutaj mniej więcej nie zmieniło się nic. Kilka gołębi jest już zamówionych ze srebrniaków. Będę chciał kupić jakichś lepszych trochę par. Sprzedam ze 4-5 parek, a kupię ze 2-3 maksymalnie, ale lepszej klasy. Tu garbinosy będą na jesieni będzie trzeba do pary podokupywać. Tu mi się wykluły dwa małe te tiplery. Tam są. O, jeden się obalił. Jeden jest właśnie mniejszy taki, nie wiem. Niby karmią go równo, ale nie chcą tak dobrze, nie chce tak dobrze rosnąć. No i tu jest na jajkach też jeden. Tutaj ten pasiak widać, że on naprawdę pierzeje, bo te pasy ma teraz takie nierówne. Zrzucił te czarne piórka. Tutaj to miała być, niby prawdopodobnie miała być samiczka, a to raczej chyba będzie samczyk. Ten garbinos tu w środku. No strasznie dużo białych piórek dostał i to chyba będzie samczyk, bo trochę pogruchuje. Ale to nic. I tak trzeba było będzie dokupić do niego i tak.
O, ta para tu się naniesła teraz, ale to będzie trzeba podrzucić pod pocztowe, bo ona jest zamówiona. O, te pierzaki. Tu jest jeden pierzak. One są ładne, wysokie, tylko że no właśnie, nie mają tych piórek. Tu woliera tak mniej więcej zagrabiona, zamieciona. Tu zostawione jest te... To jest trochę kredy pastewnej wysypane z grytem, tam różne takie mają w tym piachu. Nie wiem jak wam, ale mi to się strasznie te garbinoski podobają. O, tu jeszcze w rogu mają tą wodę do kąpania. I tak to tu wygląda. To jest ten młody karier tu obok niego. No więc to tak wygląda. Tu nie ma za dużo młodych, ale większość jest u pocztowych. Sporo się wylęgło, sporo już takich w piórach jest. O, jak widać chyba raczej samczyk będzie z tego pasiaka. Z Deresia też na pewno tamtego na koniec. Chyba będzie to z Deresi jedna samiczka, a dwa samce. Spancerki bardzo żywiołowe, jak widać. No i dobrze, myślę, że na dziś to już by było wszystko. Zapraszam na kanał kolegi. Zapraszam także do moich grup na Facebooku. Podany adres w opisie. Wszystkie linki macie tam udostępnione. Zapraszam, dodawajcie różne zdjęcia, komentujcie. No i to by było na tyle. Zapraszam także do lajkowania tego filmu, komentowania, wyrażania swoich opinii na temat właśnie tej parki. No i przede wszystkim ci, co nie subskrybują, do subskrybowania. No i dobrze. To w tym filmie na tyle. Pozdrawiam.